Siema widzowie, z tej strony y, Walteku y, Geism.
Ej! Nie można nagrywać.
Poczekajcie chwilę. Nie będziesz mi mówił, co mam robić, do cholery. O kurde, to się dalej nagrywa. E, no to słuchajcie, dzisiaj, co to jest? Mietek, weź posprzątaj te śmieci, co są na ladzie.
Co?
Posprzątaj te śmieci, co są na ladzie. Y, kontynuując, dzisiaj...
Wiesz, jaka fajna winda? Jedzie tak szyb-, je-, jedzie tak szybko, że no zesrasz się i to tylko nie raz.
Serio? To szkoda, że nie włożyłeś brązowych spodni. Y, to weź te śmieci, a ja tutaj muszę powiedzieć coś do y, moich y, widzów. Zaraz, co? Jak to zero oglądalności? Y, tak. Dzisiaj nagrywam taki jeden poradnik. W ogóle... Ketchup. Nieważne. Dzisiaj poradnik. Uwaga, tego poradniku jeszcze nie było na YouTubie, bo nie szukałem. Yy, więc tak, dzisiaj poradnik, jak zrobić poradnik. Wiem, że się cieszycie. Yy, a teraz, yy, zaraz, w sumie jakby to zacząć? Jak zrobić poradnik? To w sumie poradnik, yy, jakby, jak to? Ale... Mm, Mietek, weź mi pomóż nagrać odcinek.
A co?
Jak zrobić poradnik?
Ale o czym?
No, jak zrobić poradnik? Nie.
Nie. Nie zrobiłeś tego. Nie. Dlaczego ty próbujesz zrobić poradnik, jak zrobić poradnik?
A co?
Tego się nie da zrobić.
Udowodnię ci, że się da. To słuchajcie.
No to, to zrób.
To zrobię. Słuchajcie. Wiecie, jak zrobić poradnik? Spokojnie, ja też, dlatego Mietek wam powie.
Co? Na co czekasz?
No, ro- powiedz, jak zrobić poradnik.
E, co się stało?
Dobra, nieważne, Mietek nie, Mietek, y, Mietek nie wie, to ja wam powiem. Y, poradnik, jak zrobić poradnik? Wiecie jak? Ja już wiem, przeczytałem w internecie.
Nie, mikrofalówka.
O kurde, moja kamera! Mietek, moja kamera!
E, no, naprawię.
Ale gdzie ja jestem teraz? O, dobra.
Tutaj.
Y, chyba tak.
Dobrze.
No to słuchajcie, wiecie jak zrobić poradnik?
Nie.
Ja też wiem, bo, bo przeczytałem w internecie. No dobra, kłamałem.
Przecież ty nawet nie masz internetu.
Nie o to chodzi, ja nie umiem nawet czytać. Kłamałem. Przepraszam. No to tak. Em, no, wiecie jak zrobić poradnik? A u mnie tak fajną masz gazetę.
No weź to przeczytaj, bo ja nie umiem.
Ale ja też nie umiem czytać. Weź, idź z tym. No, a więc poradnik.
To zrobię ją większą, może będziesz mógł.
A więc słuchajcie, poradnik...
Teraz jest większa.
O, dobra, słuchajcie. Poradnik. Wiecie jak zrobić poradnik? W ogóle fajny kość tutaj jest. Ten niebieski, widzisz?
No widzę. Ładny.
No, o, wezmę ten... Nie, to idź z tym.
Czemu tam ludzie biegają? Chwilę, ja tam idę. Czemu wy biegacie?
No Mietek to już kolejni w tym tygodniu.
No nie biegajcie!
Dobra, słuchajcie widzowie. No to wiecie jak zrobić poradnik? Pytam się to już nie wiem który raz, ale słuchajcie, poradnik się robi tak, że... Halo? Mietek, kamera mi się rozładowała.
A. No to, to ja ją wezmę. Idę ją naładować.
Dobra.
Eee,
To, to ja idę do domu.
no ja wezmę was do kibla.
Zaraz, co? Co ty chcesz robić? Mietek?
Do widzenia.
Co? Gdzie jest kamera?
W kiblu.
Gdzie? E. Okej.
Nie przeszkadzaj, bo sra.
A, no to miłego.
To chodź, idziemy do domu.
No właśnie. Trochę tutaj gorąco.
Wiem. Eee, a więc teraz znikamy w tort.
Tort? A to nie było tak, że się szło przez... przez papier toaletowy? Zresztą nie wiem. Dobra, to... Y, tak. Yy...